Hejo ludziska, jestem Kostek bez Kostek i właśnie mam nowego skina, tak? I jestem na paintballu, gramy sobie, pogramy sobie. I ten teges, dawno nie było odcinka. No. <laughs> Teraz nie za bardzo miałem z kim, bo są zajęci koledzy. Więc robię samemu, a później ten jeszcze może... Dzisiaj może nagram jeszcze kilka odcinków takich na zapas. No, no, pięknie. I no, i będzie na jakiś ten czas, bo teraz akurat w tym tygodniu... Aha. W tym tygodniu akurat nie będzie mnie w domu tak za bardzo. Więc... Więc tak. Ale kto mnie zestrzelił? Tam tamten... Oś ty, tu gnojek jeden! Chuligan! Prowadzę naprawdę. Teraz może jeśli to może będę miał głos, albo taki... Jestem trochę przymulony, ale trochę zmęczony jestem po głosie. Naprawdę. Naprawdę. Smutny jestem. <laughs> No i wróciłem po feriach. Jakoś to tam idzie. A nie narzekam na oceny. Dobra, w końcu. W końcu. I też piszcie o moim nowym skinie, czy wam się podoba, czy nie, czy tamten był lepszy. Moim zdaniem tamten miał bardziej takie te oczy, w oczy raziły kolory, ten kolor skina. Ten czerwony, niebieski taki. Piszcie. No. Teraz wtargniemy do ich bazy. Chłe, chłe, chłe. Idą, idą, idą. Chuj, chuj, chuj. Dobra. Chłe, chłe. Co jest? No! Ja się wystraszyłem. Dobra. <laughs> Spoko, spoko. A pozbieram dzisiaj kille. Muszę wypróbować nowy killstreak. I zobaczymy. Nią. Uff.
O, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Nie, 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 nie. No i tak. No bo dobra, nie. Ile jest jeszcze? dwadzieścia siedem. No to nie, to się nie opłaca zbierać. Ta mapka jest nawet też w miarę taka. I sorki jak od razu jak będą jakieś e, niezakłócenia, ale... What? What? Jak on mnie stamtąd ściągnął? What? I możliwe też, że będą dwie nowe serie. Ale to już miałem problemy techniczne, więc... Aha, dobra, idę tędy. O, oni są tutaj, a tam nie ma żadnego z naszych. Dobra, tu trzeba pilnować tych dróżek. Skończył mi się triple shot. A tam już, a to nasz był, dobra. Ogarniam, ogarniam. A co robią w ogóle te kurczaki? Takie można sobie przyzwać, one tak sobie są, tak? Oho, idą, biegną, biegną, biegną. O, wygraliśmy. Nie, przegra... Ale głupi jestem. Przegraliśmy. <laughs> Ojeju. Szkoda. No to się widzimy na kolejnej arenie. I jesteśmy w kolejnej jej. Spoko. W Lalandzie. Laland. La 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 land. Dobra, no nie, nic, nic. Ale zauważyliście, że jak się tak powtarza cały czas te słowo, nad którym się można zastanowić, to potem się... Tak się wydaje takie dziwne te słowo, albo czasami można nawet jego zapomnieć. Tak dziwne jest takie... Takie dziwne coś. Ej, dlaczego tu nikogo nie ma? A może i dobrze. Wszyscy tam. Chłech, chłech, chłech. Idą, idą, idą. <laughs> Jak? Może z drugiej strony, no w sumie. Szysz, szysz, szysz. Dobra, nie, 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 nie. Teraz, nie, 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 nie. Zawsze w której jestem drużynie, to ona przegrywa. Ciekawe dlaczego. No nie? Bardzo. A nie wiem. Teraz jak już w końcu... No, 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 no ileż go można? Dobra, tutaj się nieźle spisuje. To...
On z boku był, no. What? Dobra, on tam jest, on tam jest, tak, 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 tak. Wow. No super. Zniszczą nas. sto dwadzieścia! What the hell? Aż tyle. No i nie zdążę. Nie. Tak, kolejna nuka. Super. Nie! Nie, nie. <laughs> sto dziesięć do pięciu. Wygramy to! Dobra, nie. Ale co to było? Nie, ja się nie zgadzam. Failowy odcinek. Znaczy może nie odcinek, ale no w sumie. Failowe minigierki. Coś to coś wymyślę. Masakra. No dobra. To, żeby jeszcze nie mieć więcej faili, to się żegnam. Więc tutaj możecie sobie zobaczyć właśnie mój skin jeszcze raz. Jej. Takie coś. No, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Ja żegnam się z wami. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.